Siemka, z tej strony Piotrek. Dzisiaj, jak widzicie w lusterku, i tutaj jadę z prasą. Jadę prasować takie trzy małe kawałki. Będę robił belki 150. Mam strasznie brudne szyby. Nic nie widać prawie. Jest godzina 18:15. Wcześniej sobie pograbiłem. Może być trochę mokre, ale w sumie byłem trochę zmuszony, żeby to zgrabić. Na szczęście jest to brzydkie siano. Idzie na pelet. Sama trzcina praktycznie. Trzcina, dłużyca i coś tam jeszcze. Sam syf w każdym bądź razie. Tak zbieram, byle zebrać. Nie wiem w sumie od którego kawałka zacząć, ale chyba od tego największego sobie zacznę, a tam najprędzej mogło doschnąć. Tutaj jak widzicie, można powiedzieć, jedyne zboża w okolicy. Tutaj w tej wiosce. Ojej, dziur trochę. No tutaj zaraz za tymi drzewami jest ta łąka, od której zacznę. O, tutaj jak widzicie mam pograbione. W zeszłym roku już nią zrobiłem 2,5 tysiąca, w tym roku jakieś 500 około. Więc niedużo. Bardzo sucho jest w tym roku. Dobra, widzimy się już jak będę na polu, bo muszę jechać tutaj dookoła. Przestawiłem już sobie wałek na zwykłe 540, wyzerowałem licznik. Siatkę zostawiam na 2,5. Za szybko nie mogę jechać, bo jest dosyć... Tutaj może być w tym pierwszym przejeździe dosyć mokre. Ciekawe jak będzie szło. Bo dosyć, też sobie zgniot ustawiłem mocniej. Więc konkretne belki powinny wychodzić.
Jadę teraz powoli 6 na godzinę. Zazwyczaj z tą prasą jeżdżę tak 8, jak są suche, grube pokosy. Już mamy 130 cm w środku. 140 prawie. Pierwsze to pikanie to jest takie ostrzegawcze, że już się zbliża do pełna. I teraz się wyświetla stop, już mamy pełno. W tej chwili pokazuje, ile razy owinęło siatką. Mamy 2,5. Pokazuje się, żeby wyrzucić belkę. Wyrzucam. A i mogę właściwie iść sprawdzić wilgotność tej belki. Myślałem, że tu gęściej będzie z tymi belkami. A jak na razie tutaj nie ma tego dużo. Kurczę no. Spodziewam się niestety, że będzie dużo. 14. 10. Mocno zbite. No tutaj 9. No różnie, bo tutaj to, co od rowu poszło bardziej, no to będzie pokazywało te, może pokazywać do 14. Jak widzicie, gaśnicę sobie dzisiaj zamontowałem. Może to jakoś ładnie całkiem nie wygląda, ale wolę, żeby nie wyglądało, ale żeby było, to nigdy nie wiadomo. Niby wiadomo, wiecie, smarowany nowy sprzęt, ale wypadki się zdarzają.
Tamten róg teraz, tamten róg sobie na koniec zostawię, bo tam najbardziej mokre może być. Więc najpierw sobie zbiorę to, co tutaj jest tak mniej siana i bez cienia. Tam są drzewa, więc tam trochę cień pada, więc jeszcze niech sobie przez tą chwilę doschnie. O, sarna była. Te dwa też może sobie tak bardziej na koniec zostawię. Bo widzicie, one są w cieniu. Podbieracz mam ustawioną na pływającą, na pozycji pływającej jest ustawiony na hydraulice. No tak jak nie wiem, czy już mówiłem, prawdopodobnie tak. Zbijam na 165 bar ostatnią warstwę. No to jak widzicie trzcina. Nie lubię tego siana, bo ciężko idzie. Miałem tura ściągać teraz do prasowania już, bo jutro też będę trochę robił. Ale nie ściągnąłem jeszcze. Trochę sobie przyspieszę. 7,6 na godzinę. 7,8. Mamy pełno. Też nie chcę przedłużać, też chcę robić krótsze vlogi, bo tamte to były przesadzone. Myślę, że takie po 15 minut te odcinki będą akurat. 8,7 na godzinę. Już mamy 100 cm belki w komorze.
No tutaj taka łąka, że tutaj to badyle rosną. Ona jest raz do roku koszona tylko. Na tym największym kawałku wyszło mi 17 bel. No więc tyle co nic. To tak to jest na takich małych kawałkach, no ale trzeba sprasować. Tutaj mi wyszło 10, na drugim mam 27, więc przejeżdżam na ostatni. Tutaj jest taki przejazd przez taki mokry, znaczy podmokły teren. W tym roku jest tak sucho, że nawet opony nie są mokre, jak się tutaj przejeżdża. Tutaj będą takie szerokie, niskie wałki, bo robiłem dwa wałki za jednym przejazdem i wtedy bez plandeki się robi. Też taki malutki kawałeczek, pokażę wam kawałek, jak to idzie. Troszeczkę wyżej trzymam podbieracz, bo tutaj pniaczki mogą być małe, co prawda przy grabieniu chyba nic nie trafiłem. Przynajmniej nie było słychać. Cały czas robię 150. Wilgotność się trzyma w najgorszych momentach 14%. Jak skądś tam jest siano tak spod drzewa, tak jak z górki czy coś, to pokazuje LO. A że mam w tym wilgotnościomierzu jeszcze dodatkowe oprogramowanie, tam mamy do suchego bardzo siana. On pokazuje do 8% wilgotność, znaczy od 8%, tam normalnie standardowo pokazuje chyba od 10%. Tam znajomy John Deere'em prasuje z prasą Krone. John Deere 6810 chyba. I prasa Krone Comprima. O, tam jedzie Ursus C325 z jedną belką z tyłu, zwożenie.
To się trzeba najeździć tak po jednej belce. Tutaj u góry zboże rośnie, pszenica. Z tej strony jest jeszcze dosyć ładne, a tam kawałek dalej trzciny pełno weszło. Z takiego niedużego rolnika tam mają tylko ciapka, ale bardzo u nich zawsze bardzo ładne wychodzą zboża. Są odpowiednio nawożone i pryskane. No zarąbisty ma przełyk ta prasa. Jadę 9 na godzinę w takim szerokim wałku. Niezbyt suche siano. Ona łyka. A to jest traktor tylko 106 koni. W 4 cylindrach. Zbijam, no mocno zbijam teraz te belki. On tego tak nie czuje. W porównaniu do New Hollanda BR 6090 to jest niebo a ziemia. Dobra, w tym vlogu myślę, powiedziałem wszystko, co miałem powiedzieć. O, tutaj jeszcze tak szeroko, bo dwa wałki łączyłem, ale już nie chciało mi się jechać w drugą stronę. Myślę, że powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Zobaczyliście sobie, jak praca, jak fajnie idzie z tą prasą. Mam nadzieję, że się podobało. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć. Jutro nagrywam dla was kolejne odcinki.